Dzień dobry, kochani. Wróżka Inanna. Przychodzę dzisiaj do Was, żeby sobie tak z Wami porozmawiać na temat, który ogólnie można ująć, czy wszystkie wróżki to oszustki. Bo czasami, nawet dość często, z takim podejściem się spotykamy. I ja zauważyłam, że osoby, które takie coś mówią, przeważnie mówią to jakby z dwóch powodów. Nie? Jakby w dwóch sytuacjach. Jedna sytuacja to jest, że to, co ona mi powiedziała, ona, czyli wróżka, to, co wróżka mi powiedziała, to można powiedzieć każdemu, tak? Że nie powiedziała nic takiego w ogóle super oryginalnego i że dla każdego byłaby to prawda, nie? I drugie, że to można by powiedzieć też bez kart. Coś takiego. Ja sobie to tak mniej więcej rozgraniczam. Zaraz Wam powiem konkretnie, o co chodzi. Ale jakby z tego typu dwoma sytuacjami ja się najczęściej spotykam, jak gdzieś tam coś słyszę, jak ktoś mówi. Jeżeli macie więcej takich sytuacji, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, też się do tego postaram odnieść. Teraz sobie do tej pierwszej sytuacji przejdźmy, czyli że to, co wróżka mówi, to są takie ogólne informacje, coś, co można powiedzieć każdemu i zawsze będzie prawdą, nie? I z tym mamy do czynienia bardzo często, kiedy klientka czy klient przychodzi i pyta, co mnie czeka. Najczęściej tego typu pytania mają osoby, które na przykład nigdy nie były u wróżki i chcą iść z ciekawości, żeby zobaczyć, jak to jest iść do wróżki, co ta wróżka mi powie, no to pójdę, zapytam, co mnie czeka. Czasami też są to osoby, które chcą o coś spytać, ale nie chcą pytać, tak? Bo na przykład, nie wiem, jest to krępująca sytuacja, czy z jakichś innych względów. Natomiast ten typ osób zada pytanie, co mnie czeka, natomiast one nie będą raczej uważały, że wróżka to oszustka. I już mówię, o co chodzi. Jeżeli masz jakieś swoje pytanie w głowie, konkretne, nie chcesz o tym powiedzieć i pytasz wróżki, co mnie czeka, no jest jakaś tam szansa, że faktycznie gdzieś tam w kartach to wyjdzie, nie? Bo jest to dla Ciebie ważna sprawa. Przychodzisz z tą energią tego swojego pytania. Tak, nie wiem, dajmy na to, zastanawiasz się, czy, nie wiem, komornik wejdzie Ci na pensję, no nie wiem, tak z głowy mówię, tak, bo może to być dla kogoś krępująca sytuacja, tak, no to faktycznie w tych kartach wyjdą problemy finansowe, przykładowo, tak, bo jest to w Twojej energii, faktycznie o tym myślisz, ale jeżeli nie masz takiego konkretnego pytania, tylko przychodzisz, co mnie czeka, no to co ta wróżka Ci powie? No powie Ci, Nie wiem, że czeka Cię jakiś wyjazd, tak? Że czeka Cię jakaś zmiana w pracy, jakaś zmiana w życiu prywatnym, że pokłócisz się ze swoim partnerem, a potem się pogodzisz ze swoim partnerem. Może, że zmienisz partnera, że spotkasz kogoś, kogo dawno nie widziałaś, a z osobą, z którą jesteś blisko, zerwiesz kontakt, że będziesz mieć jakieś ważne sprawy urzędowe, że sprawy rodzinne, o kłopoty rodzinne się pojawią i tak dalej, i tak dalej. I wychodzi taka osoba potem od wróżki i mówi, no co ona mi powiedziała? Przecież to można powiedzieć każdemu. No można. No tak. I dla każdego będzie to prawda, owszem, i tak można by to powiedzieć bez kart. Tylko czy to znaczy, że wróżka kłamie? Ile osób tak naprawdę czeka w życiu coś niezwykłego, nie wiem, podróż na Marsa, zostanie gwiazdą filmową, wygrana w totolotka. Ile osób faktycznie ma to życie tak zupełnie, zupełnie jakieś takie niespodziewane, niesamowite, że oni przyjdą do wróżki i ta wróżka, jeżeli jest prawdziwą wróżką, to im to wywróży. No niewiele, nie? Większość osób ma takie normalne życie. Kogoś spotka, z kimś się pokłóci, gdzieś pojedzie, skądś wróci, nie? I to jest prawdą dla każdego człowieka, <laughs> no bo jako ludzie mamy bardzo, bardzo podobne życie, taka prawda. Jeżeli taki człowiek, który ma swoje własne, normalne życie, przyjdzie do wróżki i ta wróżka będzie prawdziwą wróżką, nie będzie oszustką, to to, co ona zobaczy w tych kartach, to będą zupełnie normalne, zwyczajne sprawy. I to samo będzie prawdą dla jeszcze kolejnych 10 osób. Rozumiecie? Jakby to, że wróżka mówi wam banały, to nie znaczy, że kłamie. Taka prawda. Zwłaszcza przy tak ogólnych pytaniach. Bo jeżeli my patrzymy, co się będzie działo, no wstaniesz rano, zrobisz herbatę, pójdziesz do pracy, wrócisz, zjesz obiad, no tak karty nie pokażą, nie? Pokażą jakieś tam najważniejsze sprawy. Te najważniejsze sprawy, one są często bardzo banalne.
I są takie same dla wszystkich. Dla każdego jest ważne to, że się pokłóci ze swoim partnerem albo że się z nim pogodzi, nie? No i to jest właśnie taki ten numer jeden, nie? Że wróżka mówi ogólne rzeczy i one mogą być prawdą. Druga sprawa, że wróżka nie, to już często nie klienci, tak? To ktoś klientowi może powiedzieć. Na przykład przychodzi klientka, pyta o swój związek, dostaje jakąś odpowiedź. No, idzie do swojej koleżanki, nie wiem, mamy, taty i słyszy, no co ta wróżka ci powiedziała? To ja bym ci to mógł powiedzieć. Ja bym ci to samo powiedziała i bez tej wróżki. No i to też może być prawda i to też nie znaczy, że wróżka jest oszustką. Bo jeżeli na przykład przychodzi klientka i mówi, że ten partner ją zdradził po raz czwarty, albo że partner pije, chociaż obiecuje, że nie będzie pił, ale ciągle pije. Albo że szef się znęca w pracy i ciągle się znęca i się znęca od 2 lat i pyta, czy sytuacja się poprawi. No, czasami może być tak, że się poprawi. Może tak być. Ale będzie to, nie wiem, w 5% osób, a pozostałe 95% osób w takich sytuacjach dostaną odpowiedź nie, nie poprawi się. I będzie to prawda. Czy taka osoba dostałaby tą samą odpowiedź, jakby zapytała koleżanki? No tak. Ale przyszła do wróżki. No to co ta wróżka ma powiedzieć? No musi powiedzieć prawda. Prawdą jest to, że jak ten partner zdradza 4 razy, to zdradzi i piąty. Przeważnie, przeważnie. Jak ten szef się znęca od 2 lat, to się będzie znęcał i trzeci rok. Także mówię, no tutaj nie dajcie sobie wmówić osobom, które pozują na takie pseudointeligentne, że jeżeli wróżka wam powie, nie wiem, jakiś banał, to znaczy, że ona kłamie. No nie. No także <laughs> na to tutaj uczulam. Napiszcie mi w komentarzach, jakie macie zdanie na ten temat, jakie macie doświadczenia może z wróżkami w swoim życiu. Czy też uważacie, że wróżki mówią banały albo że kłamią? No, jestem ciekawa. I z jakimi też twierdzeniami na temat wróżek się spotkaliście? O, to też jest dla mnie bardzo interesujące i postaram się do tego odnieść. Miłego dnia.